Witam wszystkich, Śmietnikowy Artysta z tej strony. Mamy sobotę, piękna pogoda, jak widzicie. Sam poranek, godzina 9 i zaczynamy. Zaczynamy pierwszy kontener, ja już zobaczyłem, jeden z pierwszych, nie pierwszy. Takie coś. Pierw zobaczyłem i mówię, a coś od prysznica, no nie? Położyłem tutaj, ale patrzcie, już moim oczom ujrzało się coś mosiężnego. Tam też od prysznica i nie wiem, czy te profile nie są aluminiowe też. Zaraz to sprawdzę i wam powiem. No i wyciągnąłem to, co bardziej złomiaszcze. Zobaczcie, takie coś. Mamy baterię tego typu. Nie za duża. Nie wiem, czy to też jest znal chyba. Aluminium. I patrzcie, takie kurde. Tylko trzeba ze szkła trochę oczyścić. Ale aluminiowe, nie? Dobra. Pakuję to, ogarniam i lecimy dalej. No, posiedzimy w następnym kontenerze. Co porabiacie w sobotę, jutro niedziela. Pewnie jesteście na jakichś wycieczkach. A tutaj zobaczcie, mamy magnetofonik, niby magnetofonik Philipsa, ale się wyczyści go, będzie miał potencjał, bo ma kabel, antenka jest cała, także ja go biorę. Do tego jeszcze taki o. Widzicie? Dobre? Dobrą muzykę gramy? Stare z PRL-u to jak myślicie? Patrzcie. Taki pierdzielnik, nie wiem co to. O. Dobra, biorę to jednak, bo to sprawdzę, może być dobry, to na kasety jest tylko. Są stare czasy, na kasety, o. No, na kasety to są stare czasy. Bieri ten Philips, może być coś, to jakaś perełka, nie? No i witam wszystkich na takiej miejscóweczce. Mi się już poprawił humor, bo ja już wiem po prostu, czekały na nas tutaj takie woreczki, takie kartony. Patrzcie, co w środku. Patrzcie, co w środku dosłownie. Zajebiaszcze buty normalnie, patrzcie. Najnowsze same, co to jest za firma? Nówki sztuki wyglądają. Massimo Dutti, prawda? Ty i mega normalnie, mega strzały. Ja nie chcę tego pobrudzić, prawda? Nie będę tego tu wyciągał, ale wiem, że są sztos buty. Patrzcie, bo się pobrudzą jeszcze. Patrzcie, same nowe buciki. Piękne buciki nowe. Super, super, patrzcie. Takie w ogóle. Najlepsze. Podsumujemy w podsumowaniu. A tu co jest? O, każar. Zajebiste. Wszystkie nowe, prawie niezniszczone. W zajebistym stanie. Mega.
Dobra, pakujemy to i bierzemy. A tutaj, zobaczcie, jeszcze mamy trzepak. I przypominają mi się stare czasy na trzepaku. Nie wiem, czy pamiętacie, były kiedyś się robiło to salto na trzepaku cały czas, 360. Każdy jak był małym dzieckiem, to umiał te salto zrobić. To był kozak wtedy, no nie? To mógł zaszpanować wtedy przed dziewczynami, że to salto 360 umie robić. No, także może w odcinku to wykonamy najbliższym dla wspomnienia starych czasów. A teraz pakuję to, czekajcie, jeszcze tu nie zaglądał. Dobra. Bieri to, bieri, bieri. Bieri to i lecimy dalej. Bieri buty. No i buciki zanoszę właśnie na magazyn. Na magazyn zanoszę buciki. To byłem przed chwilą, pamiętacie ten odkurzacz z odcinka? Zajebisty odkurzacz, powiem wam. Normalnie go wziąłem i oczyściłem. Oczyściłem go i chodzi bez problemu, patrzcie. Normalnie super. Zostało, nie wiem, komuś się nie chciało po prostu oczyścić tego chyba. Tego, nie chciało się komuś oczyścić. Dlatego jest w super stanie. Jesteśmy właśnie, moi drodzy, na takiej miejscówce. No i wita nas taka lampka z PRL-u, widzę po kabelku, z takimi fajnymi liściami, ale ja już jestem z dala od bazy, także trzeba tutaj, mam magazyn numer 3, tam gdzie garaż, i zaniesiemy to na garaż. Mieli. No, ja już na takiej miejscówie. Witamy, witamy, witamy. I wyskoczył, wiecie, taki przedłużacz. Przedłużacz wyskoczył. Ogólnie zaczęły jakieś takie kartki, papiery i mnie to zainteresowało. I jak podniosłem ten przedłużacz stamtąd, wiecie, to zaczęły wyskakiwać, powiem wam, monety. Widać, czy gdzie to by już może zleciały gdzieś. Trzeba je delikatnie, żeby nie zleciały na dół. O! Patrzcie ile. Jedna, druga, trzecia. Widzicie? Tam, tam gdzieś moneta. Także ja te monety wyciągnę wszystkie. Tam i wam wszystko powiem. Co tutaj się czai dla nas. No i nałowiłem aż tyle monet. Słuchajcie, musiałem nurkować tam na samo dno. Dosłownie aż mi się pręgi zrobiły na brzuchu. Patrzcie, kurczę, masakra tutaj od tego nurkowania. No dobra, ale monety są. Pakujemy i na podsumowaniu będą. Tu jeszcze taka latarka wyskoczyła. Pakujemy makaron. Bierzemy lampę i lecimy.
Ha, wchodzimy. Siemanko. Ło, ło. O, bloków. Tu takie miejscóweczki. Ideologia bloków. I takie coś leżało, wiecie? Sauvignon, nowe, całe, prawda? Także już wiemy, komu to zarzucimy. Nowego champagne, prawda? Fajny. Wezmę to. Kogoś spotkamy, to prawdziwy wilk morski musi mieć zawsze swój trunek, pamiętajcie. O, tutaj trochę makaronu było, a na górze patrzcie, co leży. Takie coś nowego. Taka złączka, wezmę to. Idę, idę, idę. Tam jeden, tam drugi. Tam jeden, drugi i po drugiej stronie. <clears throat> Witam na takim miejscu. Tutaj dwa monitory, patrzcie. Taki wielki monitor. Black Hawk AMD. Taki wielki monitor z podstawką. Do wyczyszczenia taki monitor HP. Zobaczcie. Różne monitory. Ten nie ma podstawki, ale jest ok. Okablowany do nich. Tu leży. Także, ale ich nie biorę. Zostawiam. Lecimy. I spacerujemy sobie po tych pięknych blokach osiedla. Spacerujemy. Pogoda wymarzona. I fajnie. Fajny spacer. Szukamy dobrych kontenerów. O, dzień dobry, dzień dobry. Zobaczymy, co tu się święci. Bloki osiedla, taka miejscówka, taki sypik. Tutaj widać, że jakiś remont był. Już wyciągnąłem, bo tam w rogu stała taka lampa. Przepiękna. Tym razem coś nowego, ale w świetnym stanie. Nie ma żadnych oznak zniszczenia. Piękna lampa. Bieli.